Instytut Ochrony Środowiska, za co wielokrotnie jako minister środowiska wyrażałem wielką wdzięczność dyrektorowi tutaj na ręce pani, ponieważ od dwunastego roku właściwie, od dwa tysiące dwunastego roku były próby, była ustawa pierwsza. Stąd będzie odwoływanie się do tej ustawy z dwa tysiące dwunastego roku. Ale tak naprawdę ta ustawa o bazie danych odpadowych była uchwalona i poprzednicy nasi to tylko przekładali terminy wdrożenia i właściwie nic nie zrobili do czasu, kiedy to od, dwa tysiące, od powiedzmy drugiego, drugiej połowy dwa tysiące osiemnastego roku poprzez rok dwa tysiące dziewiętnasty tak naprawdę realnie tą bazę danych odpadowych wykonał Instytut Ochrony Środowiska i ona funkcjonuje. To jest niezwykle ważne, bo ta baza danych odpadowych to służyć będzie nie tylko zapanowaniu nad strumieniem odpadów, żeby nie było sytuacji takiej, że odpady gdzieś tam wyjeżdżają, nie dojeżdżają w określone miejsce, tak, zostawiane są w lesie, w dołach, po żwirowniach i tak dalej. Nie mając ewidencji, nie mając takiego śledzenia, to jesteśmy bezradni w tym przypadku. Także to nie jest tylko po to, żeby, nie wiem, utrudnić życie przedsiębiorcom, a to jest po to, żeby wreszcie uszczelnić ten system, żeby nie było problemu z tym, że ktoś przywiezie odpady, wyrzuci, zostawi i nikt nie wie, skąd one pochodzą, gdzie i jak. Ponieważ ta baza danych odpadowych jest jak gdyby będzie kontrolowana online niemalże, zarówno wytwarzanie odpadów, transport, niezwykle ważna rzecz, transport, transport odpadów i, no i później dalsze przetwarzanie, zagospodarowanie, czy aż, aż do końca, więc to jest możliwość śledzenia tych odpadów. Dosłownie śledzenia transportu, bo to jest niezwykle istotne. Więc to jest rzeczywiście jakieś tam utrudnienie, chociaż tak naprawdę przy danych odpadowych, przy przekazywaniu odpadów do tej pory obowiązywały karty przekazania odpadów papierowe. Więc te papierowe zastąpione są formą elektroniczną, czyli pracy w związku z tym dodatkowej nie ma. Wręcz odwrotnie, ta praca będzie mniejsza, bo dzięki bazie to i raporty są generowane i tak dalej, więc jest to dużo łatwiejsze. Oczywiście trzeba się tego wstępnie nauczyć i od tego dzisiaj jest to spotkanie. Ale tak naprawdę docelowo będzie to dużo, dużo łatwiejsze, a przede wszystkim mamy, no, będziemy mieli sytuację opanowaną co do odpadów, że nie, nie pojawią nam się nie wiadomo skąd odpady, które ktoś tam przejął, a dalej wyrzuca. To jest i eliminacja nieuczciwej konkurencji na rynku, ale też, już tak może wyprzedzająco, są jeszcze dwa inne cele, które posłużą w przyszłości. No, ten jeden to już właściwie posłuży zaraz, to jest opłata recyklingowa za torebki foliowe przy okazji handlu. Wszyscy doskonale wiedzą, że Opłata recyklingowa za sprzedaż torebek foliowych, tych takich no, jednokrotnego użytku obowiązuje do tej pory. Za poprzedni rok to było na podstawie takich deklaracji właściwie nieweryfikowalnych, a więc okazywało się, że tak bardzo mało ludzie zaczęli używać tych torebek. No, z, z trzystu milionów na, na osiem podobno, a co nie chce mi się w to wierzyć, ale to właśnie wynika z tego, że z braku ewidencji, z możliwości ewidencji. I druga rzecz to jest to, co jest przyszłością, ale myślę, że przyszłością, o której mówiłem jako minister środowiska w poprzednim roku, ale te prace będą kontynuowane, bo następny minister klimatu, bo to tym będzie się zajmował teraz minister klimatu, e, odpadami, czyli będzie wprowadzona opłata, rozszerzona odpowiedzialność producentów. Czyli e, chcemy, aby ten, który wprowadza na rynek opakowania i inne rzeczy, płacił za ich unieszkodliwienie. Tym sposobem docelowo ja mam nadzieję, że za dwa lata to opłaty za odpady na rzecz, które w tej chwili pobierają samorządy, drastycznie spadną, a marzeniem byłoby, jakby w ogóle odpady były zbierane praktycznie za darmo, a koszty zbiórki, utylizacji byłyby, pochodziłyby z tej opłaty recyklingowej, z tej rozszerzonej odpowiedzialności producenta i to też jest cel, dla, których potrzeb, dla którego potrzebna jest baza danych odpadowych.